Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić narzędzie multifunkcyjne Multievo M T dwieście osiemnaście K Black Deckera, które jest stworzone dla majsterkowiczów i osób kochających pracę w ogrodzie, w terenie, w domu, gdzie możemy nią wykonywać bardzo szereg różnych prac. Najważniejszą zaletą tego urządzenia wielofunkcyjnego jest to, że możemy cały warsztat zapakować w jeden plecak. Czyli mamy możliwość dokupienia głowic różnych i w jednym plecaku mamy pełny warsztat. Pokażę Wam dzisiaj głowice, które uważam, że wyróżniają się na rynku i warte są uwagi. Pierwszą głowicą to jest, mamy tutaj założoną, to jest wiertarko-wkrętarka. Następnie, po bardzo prostym ściągnięciu głowicy, możemy założyć frezarkę. Frezarka w zestawie posiada dwa frezy. Możemy nią wykonywać wiele prac w drewnie, wykańczając jakiś w ozdobny sposób deski, nawet montaż zamków. W dużym stopniu nam to frezarka ułatwi. Bardzo ciekawa rzecz dla osób kochających pracę w drewnie. Tutaj mamy głowicę piła szablowa, która jest idealna dla działkowców i osób wykonujących również wiele prac, ze względu na to, że w zależności od doboru brzeszczotu możemy wykonać różne prace, czyli cięcie drzewek, P C V, metali i różnych innych elementów przy odpowiednim doborze brzeszczotu. Następną ciekawą głowicą jest wyrzynarka. Wyrzynarka ma bardzo stabilną podstawę, yy, dzięki której możemy wykonywać bardzo szereg prac yy, bardziej skomplikowanych. Czyli możemy tak, możemy wycinać yy, płyty meblowe, możemy ciąć krzywizny, yy, pleksę i również yy, w zależności od doboru brzeszczotu metale, yy, stal nierdzewną. Tylko najważniejsza rzecz, yy, odpowiedni dobór brzeszczotów. Bardzo ciekawą głowicą wymienną jest piła do cięcia drewna. Wysokość cięcia dwadzieścia jeden milimetrów. Możemy wykonywać cięcie desek, płyt O S B w bardzo bezpieczny sposób, I w szybki, bezpieczny sposób również różne cięcia wykonać w terenie, gdzie mamy bardzo duży dostęp, mamy problem z dostępem do prądu. Następną ciekawą głowicą jest urządzenie wielofunkcyjne. Jest to urządzenie bardzo reklamowane w różnych programach, gdzie można wykonywać nią szereg prac, czyli skrobanie, wycinanie w płytkach ceramicznych, cięcie w drewnie, w metalu, szlifowanie drewna. Również w zależności od brzeszczotu możemy wykonywać nią szereg różnych zadań. Mamy możliwość dokupienia nożyc. Nożyce do cięcia materiałów, nawet siatek stalowych, różnych elementów, które nam też w dużym stopniu te nożyce ułatwią. Następną bardzo ciekawą głowicą jest kompresor. Często mamy problemy, bo kompresor jednak jest duży, mamy problem z przechowywaniem. Tu mamy kompresor, który do pięciu i pół bar w stanie nam jest napompować rower, jakiś motocykl, przyczepkę, czyli w, w różnych ciężkich warunkach jesteśmy w stanie sobie pomóc dzięki temu urządzeniu. Również osoby, które nie potrzebują prac w terenie, ale y, chciały wykonywać y, pracę typowo na warsztacie, mają możliwość dokupienia M T trzysta pięćdziesiąt K sieciową, która również nam w bardzo prosty sposób ułatwi zakładanie różnych głowic i wykonywania szerokiej gamy prac. Także jest to urządzenie, można powiedzieć, skierowane dla wszystkich, którzy cenią komfort, wygodę, czas w domu, ogrodzie, w terenie. Ze względu na to, że wyjeżdżając czy na jakieś zawody, czy na biwak, często mamy problem z narzędziami, no bo chcemy coś naprawić, coś stworzyć, a nie mamy czym. Tu w jednym plecaku mamy cały warsztat. Także zapraszam Was do następnych odcinków P P N i dziękuję za uwagę.